Właśnie skończyłeś spotkanie z doradcą zawodowym, od którego otrzymałeś mailem 3 dokumenty: bilans kariery, indywidualny plan rozwoju i instrukcję pod tytułem Jak zrealizować bony. Informacje zawarte w tych dokumentach będą przydatne na różnych etapach Twojego rozwoju zawodowego. Przypomną Ci o określonych w bilansie kariery Twoich celach edukacyjnych oraz o sposobie ich realizacji. Teraz przedstawię kolejne kroki sprawnego wykorzystania dofinansowania Twojego rozwoju. Zapewne zarejestrowałeś się już w bazie usług rozwojowych. Jeżeli jednak jeszcze tego nie zrobiłeś, wejdź na stronę usługirozwojowe.parp.gov.pl i stwórz swój profil, zgodnie z instrukcją pod tytułem Jak zrealizować bony, krok numer 1. Wybierz w prawym górnym rogu Zaloguj, a na następnym ekranie kliknij zdanie Jeżeli nie posiadasz konta, zarejestruj się. Jak z łatwością znaleźć interesujące Cię szkolenie, dowiesz się w filmie Jak zapisać się na szkolenie w bazie usług rozwojowych. Szczegółowe informacje na ten temat znajdziesz również w kroku numer 2 instrukcji. Po wybraniu szkolenia oraz instytucji, gdzie będziesz się uczyć, zakup bony szkoleniowe. Jeżeli zdecydowałeś się na podwyższenie kompetencji ogólnych z projektu Kierunek Kariera, to kolejnym krokiem jest podpisanie umowy, ponieważ doradca zawodowy zamówił już dla Ciebie bony na te szkolenia. Natomiast jeżeli chcesz zdobyć kwalifikacje zawodowe na szkolenia z projektu Kierunek Kariera Zawodowa, zamów je samodzielnie. Zrobisz to wchodząc na stronę kierunek.pociągdokariery.pl, oczywiście bez polskich znaków, i klikając kafelek Zamów bony. Szczegółowe informacje na ten temat znajdziesz w kroku numer 3 instrukcji, a w filmie Jak zamówić bony szkoleniowe dowiesz się, jak obliczać ilość bonów potrzebnych do realizacji różnego typu szkoleń. Następnym krokiem, krok numer 4 instrukcji, jest podpisanie umowy na zakup bonów. Obecnie wszystkie umowy wysyłane są pocztą. Od dnia podpisania umowy masz 14 dni na wpłatę wkładu własnego. Od tego dnia liczy się również ważność bonów. Jest to 18 miesięcy. W tym czasie zapisz się i rozpocznij szkolenie, zakończ je i przystąp do egzaminu. Szczegółowe informacje na ten temat znajdziesz w kroku numer 5.
Ponieważ jesteś już zarejestrowany w bazie usług rozwojowych, pracownik Wojewódzkiego Urzędu Pracy w Krakowie przypisze Ci numer ID w tej bazie. Jego końcówką jest numer zawartej umowy. Potwierdzi w ten sposób możliwość skorzystania z ofert z dofinansowaniem, zgodnych ze szkoleniami wpisanymi w Twoim bilansie kariery. Następny krok, krok numer 6, to zapisanie się w bazie usług rozwojowych na wybrane szkolenie. Zrobisz to klikając pole Zapisz się na usługę, znajdujące się tuż pod tytułem każdego szkolenia. Pamiętaj, że dofinansowanie możesz wydać tylko na szkolenia i kursy uwzględnione w Twoim bilansie kariery. Zapisując się na usługę, wpisz swoje ID, rozwijając listę w polu Brak wsparcia. Możesz tam zobaczyć jeden lub dwa numery ID. W zależności od tego, czy chcesz korzystać z bonów na szkolenia ogólne, czyli z projektu Kierunek Kariera, czy z bonów na szkolenia zawodowe, czyli z projektu Kierunek Kariera Zawodowa. Będzie to informacja dla instytucji szkoleniowej, że otrzymałeś dofinansowanie. Jeżeli nie wpiszesz numeru ID, będzie to oznaczać brak możliwości rozliczenia usługi bonami. Pamiętaj, jeżeli wybrałeś szkolenie z obowiązkowym egzaminem, zapisz się również na egzamin. Jeżeli nie przystąpisz do egzaminu, poniesiesz koszty całego szkolenia wraz z egzaminem. Następnie skontaktuje się z Tobą pracownik wybranej przez Ciebie firmy szkoleniowej. Przekażesz mu numer PESEL oraz kod weryfikacyjny. Kod otrzymasz w mailu po wpłacie Twojego wkładu własnego. Kod i PESEL są niezbędne do zarezerwowania bonów na wybrane przez Ciebie szkolenie. Szczegółowe informacje na ten temat znajdziesz w kroku numer 7 instrukcji. Teraz możesz już rozpocząć interesujące Cię szkolenie. W ostatnim dniu zajęć przekaż firmie szkoleniowej kod PIN, który wygenerujesz na stronie bony.pociągdokariery.pl, pisany oczywiście bez polskich znaków. Oceń szkolenie do 28 dni od jego zakończenia. W przeciwnym razie poniesiesz koszty całego szkolenia wraz z kosztami ewentualnego egzaminu.